Właśnie jestem pod kościołem Polskiej Misji Katolickiej. Przed chwilą skończyła się msza święta. Na koniec organista zrobił niespodziankę. Chyba jakiś organista na gościnnych występach ze względu na urlop pewnie właściwego organisty, tak mi się wydaje. I po prostu na koniec właśnie po mszy, kiedy już właśnie wszystko było końca, ksiądz właśnie szedł do zakrystii, to zagrał Jana Sebastiana Bacha tokatę i fugę d-moll. No, zrobiło to wrażenie. Chyba nie całą. Wydaje mi się, że fragment. No, ale ten najlepszy moment był, prawda? Ten taki najbardziej charakterystyczny motyw, że tak powiem. No, zrobiło to ogromne wrażenie, oczywiście. Ludzie bili brawo. No i chodzę tutaj już od listopada na mszę świętą. No dopiero dzisiaj odkryłem, że jest zaraz toaleta. Tutaj to mi tak uratowało życie. A dopiero dzisiaj się o tym dowiedziałem. Parokrotnie już tu miałem problem z toaletą. Się okazało, że w kruchcie kościoła wystarczy, że jest po schodach na dół, normalnie do piwnicy się schodzi pod kościół. I tam jest normalnie ubikacja. Nie? To jest duże, duże ułatwienie. Szybko, szybko odkryłem, nie? No i również w kruchcie kościoła jest biblioteczka. Stoi szafa taka z książkami i można sobie pożyczyć książkę, po prostu wziąć ją tu przynieść. I tyle. Też taki zwyczaj właśnie, może to wspominałem właśnie, że są śpiewniki na takich szafach właśnie w kruchcie i można, no, żeby sobie śpiewać podczas mszy świętej, bo nie ma takich rzutników z tekstem pieśni, tylko wyświetla się sam numer strony, nie? I co ciekawe, te śpiewniki właśnie są z wydawnictwa Księży Misjonarzy, z Instytutu Teologicznego Księży Misjonarzy ze Stradomia w Krakowie, gdzie właśnie studiowałem teologię, więc taka miła niespodzianka. Viel Spaß, tschüss.